Dzisiaj moja jedna z ulubionych szkockich blendowanych whisky, marka Black Bull. Marka, która powstała w 1864 roku i w tamtych czasach, tak jak i dzisiaj, była to zawsze whisky znacznie mocniejsza niż większość blendów, 50% alkoholu i zestawiona w 50% z whisky słodowanych i w 50% z whisky zbożowych. Obecnie właścicielem marki jest Duncan Taylor i oni stworzyli jej nowy wizerunek, stworzyli różne edycje, zarówno jeśli chodzi o poziom natorfienia, jak i o wiek tych whisky. Najstarsze, jakie miałem okazję próbować w tej kolekcji Black Bull, to 40-letni blend. Na etykiecie jest ta charakterystyczna krowa hippie cow, tak zwana czarna. One zwykle są w Szkocji rude, czy też rudo-brązowe. W przypadku edycji 12-letniej mamy beczki po Sherry Oloroso i po Bourbonie w proporcjach 30 do 70%, czyli jest przewaga Bourbona, ale dodatkowo ta whisky kilka miesięcy jest jeszcze finiszowana w ex Oloroso Sherry Butts, czyli w tych dużych beczkach po sherry, beczkach pierwszego napełnienia. No i jest to whisky o głębokim, złożonym zapachu, którym z jednej strony znajdziemy to wszystko, co jest typowe dla Sherry Oloroso, czyli rodzynki, czyli nuty takie śliwek, orzechów, nawet bym powiedział, że tutaj masła orzechowego, ale z drugiej strony dużo słodu. To są takie nuty, które się kojarzą może z piekarniczymi, z chlebowymi, ciasto ze śliwkami, delikatna, bardzo delikatna nuta dymna, też nuta czekoladowa, taka czekolada z wiśnią. W smaku whisky jest delikatnie torfowa. Oni mają wersję taką peated dużo, dużo, dużo bardziej torfową w tej kolekcji. Jest trochę wytrawna w smaku, są wiśnie, jest drożdżowość, jest skóra, tytoń, na przykład hibiskusowe nuty, czy czekoladowe. Finisz jest głęboki, cierpki, wiśniowy, taki sok wiśniowy nawet. Są gruszki w occie, nuty drożdżowe, jest lekka nuta słona, jest nuta taka szczypiąca może troszkę imbiru, pieprzu. Black Bull od 1864 roku, jeden z najlepszych szkockich blendowanych whisky w tym tygodniu do spróbowania. W konkursie będzie można wygrać Sampla edycji whisky Black Bull. Wymieńcie mi pięć różnych Black Bulli pod postem, a ja wylosuję spośród osób, które napiszą na YouTube sampla Black Bulla. Na tyle na dzisiaj. Dzięki i do następnego poniedziałku.